Siemanko, z tej strony Simon D i zapraszam Was na Fat Boy Vlog. Siemanko, minęło trochę czasu, piździ jak szatan. E, trzeba zakończyć tego grubego, nie? Żeby sobie stał na zimę ładnie, przygotowany. No bo innego wyjścia nie ma. Trzeba to zrobić w końcu. Dzisiaj jeszcze podłączę mu baterię, żeby się ładowała, bo tam co dwa trzy tygodnie zawsze ładuję. E, no i tak, no i będziemy to, będziemy to działać zaraz, czyli mamy spuścić powietrze, to jest raz, zabezpieczyć go antykorozyjnie i to wszystko, bo stoi już elegancko, także zapraszam. No i co, trzeba mu zjechać z powietrzem troszeczkę, bo jest za dużo na tą chwilę. Jest normalne powietrze, tyle ile potrzeba do normalnej jazdy. Nie chcemy tego zimą, bo po prostu no jest to nam niepotrzebne, nie? Więc chcemy sobie to odkręcić, ale kurde, ale trzymie. O Jezus, dobra, poszło. I zaraz zobaczymy, ile w ogóle jest w tej chwili. P S I. Jest trzydzieści cztery P S I w tej chwili, słuchajcie. Eee, no to jest za dużo. Ja zjeżdżam na zimę do dwudziestu mniej więcej. Bo opona jak nie jest nabuzowana, to po prostu lepiej, e, lepiej sezonuje. Uruchommy. Włącz pan się. Co, zdechło? Prądu nie? Jest. Dobra, zobaczmy, jak to jest mniej więcej. dwadzieścia sześć. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Dobra, zobaczymy, ile teraz będzie. Znaczy mam zwykły miernik z Halfordsa, taki tam równe dwadzieścia. Ja jestem za, żeby dwadzieścia zostawić. dwadzieścia to jest praktycznie połowa nominalnego ciśnienia do użytkowania, więc niech sobie tak jest. Dobra, idziemy do przedniego kółeczka.
Ajajajajaj, przyjacielu. Przednie kółeczko. I tako, że samo. I zjeżdżamy z przednim ciśnieniem z przedniego koła. Jest, słuchajcie, dwadzieścia siedem i pół w tej chwili. No i dobra, dawaj, zjeżdżamy sobie. Mhm, sprawdzimy. Pokaż no. siedemnaście P S I. Damy, że ciut, ciut do piętnastu może. czternaście i pół, spoko, może być. Nic tej oponie się nie stanie. Dobra. Trzeba gościa troszeczkę zapryskać by było teraz. A, no i dobra, i bike protectant i objedziemy go w koło. I będzie koleżka zabezpieczony. Lecimy normalnie po całości, bez spinania się. Ten bike protectant to jest dobra rzecz. Zobaczcie, takie coś. Motorcycle protectant. Fajnie pachnie w ogóle. <laughs> Wszystko można śmiało tym za-, zapsikać. Szczególnie te koła dobrze mieć zabezpieczone. Tarczę? Nie przejmujcie się tarczą. Tarcza będzie umyta, zanim będzie motocykl na kołach z powrotem. My nie chcemy, żeby po prostu coś tam gniło. Był umyty porządnie. A to mu robi taką warstwę, która nie lubi wody bardzo. Grubo, nie żałować. <laughs> Widać mnie? Widać mnie. <laughs> Zabezpieczymy gościa sobie na grubo, na tłusto. Tutaj jest ważne w Fatboyu, słuchajcie. Wnętrze blach i lampy, bo tutaj lubi skubaniec się nam troszeczkę przybrudzać. O, skończył się protektant, ale mamy jeszcze więcej. Nie ma obawy. Dobra, lecimy dalej. O, to jest inna rozmowa, panie. Kółeczko ładnie, calutkie pokrywamy. Wszystkie te łożyska, tulejowania i inne takie. Pięknie. On będzie tłusty. Lecimy dalej. Tarcza, wszystko lecimy z tym. Oj tak, chodź tutaj, pokaż się. Przyjacielu, chodź tu się pokazać. Lecie, szkapie z niego. Ale to jest zimowanie. Tako, że samo tutaj. Niech sobie kapie, niech sobie leci. I niech będzie bezpieczny, słuchajcie. Zatankowany do pełna. Mokry cały. Pod spodem go zaraz też psikniemy. Tu się nic temu nie stanie. Dobra. Jest pięknie zasiurany cały. To jest fajna rzecz, bo to odbiera, odpiera wilgoć, słuchajcie. I fajnie konserwuje siedzenie. Lekko też można, żaden pleśniak się nie będzie chciał tutaj pchać. Dobra, słuchajcie, jest zapryskany. Jeszcze troszkę od spodu dostanie. I będzie luks. Czekaj, zobaczymy jak on tam. Zobaczcie, kto przyszedł. Cześć, chłopaki. Cześć, Charlie. Cześć, Brutusek. No tatę opierdalasz? Tatę? No chodź tu, chodź do mnie. O, aha.
Ty mały kurwiu. Chodź tu. No chodź, chodź już. No widzisz, no już dobrze. No w porządku. Dosyć, dosyć, idź, uciekaj. Chodź. Taty, chodź. No, pomagasz? Mhm. Opierdolił mi, że coś... Coś widocznie zrobiłem nie tak, bo mnie opierdalał jak młodego, nie? Ech, dobra, zobacz jaki tłuszczoch <laughs> jest zababrany cały. Dawaj jeszcze koło. Koło lubi być zapsikane mocno. Tak. Koło lubi i musi. Filtr nie szkodzi, bo filtr będzie nowy. Dobra, jak tutaj mamy? Pokażemy tak od dołu. Będzie coś widać w ogóle. Kurde, musimy tutaj też zabezpieczyć sobie ile się da. Fakt, że on stoi na takim tym, ale dawaj gościa, trochę popsikamy chociaż. Dobra. Luksik. No. No. Chłopak jest zapryskany na fest. Wody na nim nie będzie ani grama. Hmm, ale jeszcze trzeba by było przytkać mu kominy i będzie robota zrobiona w sumie na dzisiaj. Może do wiosny czekać, słuchajcie. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj, jak ja to postawię tak jakoś. Będzie widać chyba, patrzcie. Kominy trzeba by było mu po prostu przytkać tutaj. O, są kominki. Jeden i drugi. I trzeba je zabomblować na zimę. Ui, ale czym? Ja mam taką szmateczkę tutaj. Zwykłe szmatki, ale ja zrobię lepszy myk w tym roku. I te szmatki nasączę też tym bike protectantem, żeby one nie były wilgotne, żeby one były szczelne. No i dobra. Trzeba je trochę tutaj sobie zapsikać. Zwijamy w takiego kurde kabaszona tutaj i dawaj go, pyk. Jedna jest. I druga. Trzeba ją zabezpieczyć troszkę, zapsikać.
Żeby ona też była antywodna, że tak powiem. Ja mam to szczęście, że tutaj jest sucho, drewniana szopa to szopa sucha generalnie, czyli garaż czy drewniany. Ja preferuję mimo wszystko właśnie takie drewnianki, bo to daje nam jednak bez porównania lepszy komfort pod względem wilgotności. I tutaj drugi zabezpieczony, zabezpieczony, słuchajcie. No. Moja ładowarka to Optimate cztery Dual Programs Automatic Battery Saving Charger Tester and Maintainer. Słuchajcie, do wszystkich typów akumulatorów praktycznie to się nadaje. Poza tym bardzo fajna rzecz, wyjście takie. Ja mam takie wyjście u siebie w motocyklu, więc e, takie coś mi jak najbardziej tutaj pyka, bo patrzcie, nie muszę wyciągać baterii. Mam tutaj przyszykowane, wyprowadzone na zewnątrz wejście. Nie wiem, czy to widać, bo tu wszędzie ciemno i czarno, ale chyba widać. To jest zaślepka. O proszę. I sobie mogę pyk podłączyć i bateryjka będzie się ładowała. Jak się naładuje, ta ładowarka jest inteligentna, przestaje ładować, utrzymuje go. Ja go cały czas nie mam podłączonego, raz na dwa trzy tygodnie zimą jedynie i to wystarczy. Także grubcio jest. No teraz może spokojnie sobie zimować i, i niech sobie zimuje. Niech czeka do wiosny. Zalany pokorek, zapsikany cały, tłusty. <laughs> Ale będzie pachn-, ale za to jaki pachnący, nie? No i dobra, no. Tak to jest, słuchajcie. No i przy okazji wam pokazuję od razu, tak wygląda podłączenie grubego do ładowania. Mamy kabelek do ładowania. Ładowareczka jest. Przełożymy sobie kabelek tutaj. Tak. Przełożony kabelek, pyk. Idziemy go sobie podpiąć teraz. Mam nadzieję, że to jakoś będę w stanie wam pokazać, bo ja tutaj mam, kurde, jedną rękę tylko czynną w takim układzie. Wtyczka. Gdzie jest kamera, kurde? Tutaj. Widzicie? O, wtyczka na ładowarce jest taka. Wtyczka przy motungu jest też taka. Tak wygląda poprawnie podłączone. To jest otwór, który jest zaślepką, tylko to jest do, po prostu do mocowania tego koreczka. Także <laughs> nie przejmujcie się, że to tak dziwnie wygląda. Tak to wygląda po prostu. O, jest podłączony. Cyk. I dajemy jej powerek. I niech się sprzęcior ładuje. No, myślę, że tak cały dzień przynajmniej mu zejdzie.
No i proszę. Optimate czwóreczka. Sprawdza. I zaraz jak zaczną pykać ampsy na tej skali, o tak jak teraz, pokazuje, że zaczął ładować. Pierwszy impuls długi, mocny i później o, zaczyna sobie ładować impulsowo bateryjkę. Rewelacyjna ładowareczka. Ja tej ładowarki używam już trzeci rok i naprawdę nie ma problemu. No, zima przyszła, więc trzeba go było e, zabezpieczyć. No, no nie przeskoczysz niektórych rzeczy, trzeba to trzeba. I koniec. Oponki jeszcze są spoko. Sorry, że tak tutaj miksuję tą kamerą. Oponki jeszcze są spoko, także na ten sezon spokojnie wystarczą. E, no i tyle, no, bo co. Nie będę więcej wam tutaj czarował, słuchajcie, dokerka jest. <laughs> Kuźwa, coraz dziwniej wyglądam, zauważam sam, nie? No, ale dobra, nieważne. Zapraszam was na live'y, bo będzie znowu o whisky. Jeden live jest na stałe znowu zamieszczony, także sobie możecie obejrzeć. A ja, tak jak mówię, będę się bawił zaraz dalej w filmiki, w parę jeszcze tam jest w planie. A póki co z grubym na, na zimę to jest tyle. Ale będziemy czyścili ciuchy, nie? Tam całe, wiecie, kurtki, kamizelki, pierdoły. Trzeba to wszystko doprowadzić do <clears throat> porządku na, na, na zimę, żeby to sobie spokojnie wisiało. Na zimę. No to, to jest zima już, nie? Ale dobra, damy radę. Słuchajcie, dobra. Podobało się, lajkujcie, łapkujcie tam i tak dalej. Dzwonek, to macie wtedy powiadomienie. I jak chcecie wesprzeć kanał, to także jest jak. Zapraszam, są linki pod filmami, także spoko. I póki co trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!